Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam Was dzisiaj na film, gdzie pokażę Wam naszą wizytę w salonie Vertimar. Jest to miejsce, gdzie będziemy realizować nasze blaty z konglomeratu kwarcowego Technistone. Mamy w planach zobaczyć kolor, który wstępnie wybraliśmy za pomocą próbek, które otrzymaliśmy od producenta. Gdzieś tutaj napiszę Wam nazwę tego koloru. Mam nadzieję, że będzie dostępny do zobaczenia i że utwierdzimy się w fakcie, że to ten jeden idealny. No a jeśli nie, to pooglądamy inne modele, zobaczymy, co tutaj mają dostępnego na stanie. Umówimy się też na pomiary, umówimy się na wszelkie szczegóły dotyczące tego, co chcemy, no bo na pewno chcemy zlicować płytę z blatem, na pewno chcemy podwiesić sobie zlew i dać jeszcze blat na ścianę oraz zrobić z niego półeczkę. Także już nie mogę się doczekać, zapraszam Was do oglądania. Jesteśmy już po wizycie. Ustaliliśmy szczegóły, ustaliliśmy mniej więcej termin pomiarów, ponieważ pomiary są tutaj kluczowym elementem do tego, żeby usługa była wykonana, wiecie, w sposób idealny i dopasowany mm, idealnie do naszej kuchni. Zobaczyliśmy tą płytę, na której nam zależało. Utwierdziliśmy się w fakcie, że jest to ten kolor i ten model, mm, który nam się najbardziej podoba. I słuchajcie, po pomiarach pojedziemy do zakładu raz jeszcze i pokażemy Wam, jak ta nasza płyta jest obrabiana, jak to wszystko wygląda od kuchni, żebyście właśnie mogli zobaczyć, jak wygląda cały proces przygotowywania takiego blatu kuchennego do momentu, aż trafi na nasze meble kuchenne i będzie nam służył, no mam nadzieję, że przez wiele, wiele lat. Także ja jestem z wizyty bardzo zadowolona, no i już nie mogę się doczekać efektów końcowych. Widzimy się za chwilę. Dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy w salonie Vertimar, a w zasadzie w miejscu, gdzie produkuje się nasz blat kamienny z konglomeratu Technistone. Zabierzemy Was dzisiaj właśnie na produkcję, zobaczycie, jak to się odbywa, jak to wygląda. Ja sama jestem ciekawa, bo nigdy w zasadzie nie widziałam czegoś takiego, więc no myślę, że będzie to ciekawy odcinek. Zapraszamy.
Jesteśmy na miejscu, nasza płyta, jak mogliście już widzieć na przebitkach, jest na blacie i teraz będzie wycinana. W ostatnim odcinku pokazywaliśmy Wam, jak wyglądają pomiary. To wszystko jest już tutaj wgrane, każdy parametr naszej kuchni. No i teraz będziemy świadkami wycinania. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo trochę tu głośno. No ale naprawdę widać, że to profesjonalny sprzęt. Możecie sami zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Teraz jesteśmy, słuchajcie, po wycięciu blatu i stoimy przy maszynie, która poleruje nam krawędzie tego blatu. Jest to pięcioetapowe i robi to pięć krążków polerskich.
W międzyczasie, kiedy był polerowany bok płyty, tutaj pan na maszynie zmienił narzędzie. Wcześniej była to tarcza, teraz jest to frez i następuje drugi etap wycinania tej naszej płyty indukcyjnej, w zasadzie otworu na płytę indukcyjną, żeby można było ją później zlicować z blatem. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy po wizycie w salonie, w produkcji. E, całkiem ciekawe doświadczenie, zobaczyć, jak wygląda tworzenie takiego blatu. My już jedziemy, natomiast nasze blaty są jeszcze dopieszczane, frezowane. E, no niestety trwa to troszeczkę na takiej maszynie. Jeśli bylibyście ciekawi, ile taka maszyna, ta, która wycinała tą płytę, kosztuje, no to jest to koszt około stu dwudziestu tysięcy euro, więc naprawdę dosyć sporo. No ale jak mogliście zobaczyć, jest to naprawdę zaawansowana maszyna i może zdziałać wiele. Jeśli chodzi o koszt naszej kuchni i całego tego blatu, to tak jak Wam obiecywałam, wszystko Wam podam, natomiast w odcinku, gdzie no, będziemy opowiadać o kosztach całej naszej kuchni. Jeśli chodzi o termin realizacji, to umówiliśmy się wstępnie na przyszły tydzień, więc fajnie, cieszę się, że ten termin nie jest jakiś bardzo odległy. No i na pewno też z tego, z tego montażu coś Wam pokażemy. Mam nadzieję, że uda się nagrać jak najwięcej. E, płyty będą ze sobą klejone na taki specjalny klej, tak samo jeśli chodzi o naszą ścianę w kuchni, e, tam gdzie będziemy sobie tworzyć taki fartuch na ścianie, czy tą naszą półkę, to wszystko na, będzie na taki e, specjalny klej, e, no i na pewno będzie trzymać lata. Także my już się zabieramy do domu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o pozostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!